Cześć, witam was bardzo serdecznie w odcinku z unboxingu i dzisiaj będziemy otwierać unboxing z Fanboxa, yy, a raczej boxa z Fanboxa. Z tym tylko jednym problemem, że kurde, yy, nie pamiętam, jaki był motyw tego boxa, bo on był zamówiony chyba dwa czy trzy miesiące temu. Yy, także przekonamy się. Ja otwieram. Na start sobie może spróbuję odciąć tutaj tą kartkę, gdzie jest adres. Otworzymy to w ten sposób, wyjątkowo. Yy, dobra, nóż na bok. Pasuje, lecimy. Yy, to może otwórzmy sobie od... Aha, bo to w ten sposób. No to otwórzmy sobie odtąd. To jest... Podkład... Nie, to jest worek. O, coś nowego. Jeszcze worków nie dostawałem. Tylko dajcie mi chwilę. O, tu jest. Powiem tak, worka jeszcze nie dostałem nigdy, nie? Z tej strony mamy chyba jakiegoś... To jest ten yy, z lasu generalnie. Nie pamiętam, jak on się nazywał, tak szczerze. A tutaj Cyberwolf. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Ja pamiętam, że on był właśnie w lesie, był taki wolny, ale miał dosyć mocne ataki. Też fajny woreczek generalnie. Się przyda, bo kurde nie mam żadnego. Lecimy dalej. Oczywiście już... O, słuchajcie. Bo pina dostaliśmy, tylko ja nie wiem, czy już takiego nie mam. Ale mamy pina z logiem Wiedźmina, ja go chyba trzymam na odwrót. Dobra. O, tu widać fajnie. Także jest pin. Niby żadna nowość, ale zawsze coś. Lecimy oczywiście dalej, czyli mamy podkładeczkę. Pyk, pyk. Ej, duża ta podkładka. Ja nie wiem, czy mi się kiedyś ta stresa nie zepsuje, czy po prostu jej na nią sobie nie wymienię, a fajnie wygląda. To trzeba przyznać. Tylko szkoda, że nie mogę jej pokazać w całości. Chyba że te światło włączę na chwilę. O, tak się prezentuje. Mamy tutaj wieśka i mamy... To jest chyba ten smok z dwójki? Czy się mylę? Mogę się mylić. W każdym bądź razie jest podkładeczka. Kolejna do kolekcji. Dużo fantów tu nie ma, od razu mówię. Są mocne, ale nie ma dużo.
To będzie plakacik. Pytanie, czy go jakoś dam radę rozerwać, czy też będę musiał go... Dobra, to lecę sobie na sypie, ale trudno, zdarza się. I teraz kwestia tylko tego, lekko uszkodzony tutaj z tyłu, z tego co widzę. Ale z przodu nic nie widać. A, w ogóle to tak trzeba pokazać, no to fajnie. Tam się prezent, no i właśnie, o tym mówię. To będzie ciężko pokazać. Chyba że zrobimy coś takiego. Na momento. O. Spróbuję kolanami podtrzymać ten dół. Tak się on prezentuje. Kogo mamy tu na górze, swoją drogą? Znowu ten z lasu. Ja nie wiem. Wyjątkowo możecie mi napisać w komentarzu, yy, co to jest za stwór, bo ja zapomniałem jego nazwy generalnie. Wiem, skąd on jest, ale zapomniałem nazwy. No i Wiesiek oczywiście jako motyw. I kolejny fajny plakat, tylko kolejny problem, że nie mam gdzie tego powiesić na chwilę obecną. Eee, to chyba będzie kubek. I to jest ostatnia rzecz. Też taki szybki unboxing. I to będzie raczej kubek, no bo to jest w takim opakowaniu, że zdziwiłem się, gdyby to nie był kubek, a tak swoją drogą fikcja. Yy, I teraz tak, tego kubka chyba nie będę rozdawał, bo ostatnio z C S A rozdawałem, a potem mi się kilka tygodni później strzaskał, yy, strzaskały dwa kubki właściwie. Yy, także akurat będę miał nowy. A ten z C S A dalej czeka na rozdanie, bo się dogadałem, że jak się z-, ze zwycięzcą spotkam, to mu go dam, a się od tamtej pory jeszcze z nim nie spotkałem. A kubek fajny, chociaż troszkę porysowany jakby. Ale na używany nie wygląda. Jest Ciri, jest Wiesiek. Kubek sam sobie spoko. No tak jak mówię, jak się przybliży, to widać, jakby był właśnie już czyszczony i wiecie, takie smugi są na nim. Takie lekkie ryski. Ale z kubka ma się pić, a nie żeby to jakoś super wyglądało, chyba że ktoś chce na wystawkę, no to już wtedy gorzej, tak? Eee, ale sam box spoko. Mało rzeczy jak na to, że jest za stówę. Bardziej liczyłem, że będzie jakaś koszulka czy cokolwiek. Eee, bo jeśli chodzi o podkładkę, ja podkładki mam. I to sporą ilość. Eee, na pewno ten worek jest e, spoko i to jest e, solidny plus. Kubek można się było spodziewać, że będzie e, podkładka, e, plakat tak samo, no bo to jest praktycznie w co boksie, no i pin w sumie to samo, nie? Chyba w każdym boksie z fanboxa miałem pina, więc chyba kubek też, tak swoją drogą, <laughs> więc no Tak powiem, dosyć spodziewalny box. E, ale niby spodziewalny, ale zawsze e, jakieś itemki są. E, no i właśnie ten plakat, który nie mam gdzie za bardzo po-, powiesić na chwilę obecną. Bo tak, on by mi tutaj fajnie pasował na tył. Tylko że właśnie tak jak mówię, jeszcze ten tył będę domalowywał. Prawdopodobnie w maju. Także do maja na pewno jeszcze nic nie powieszę, a poza tym mam sporo plakatów zarówno z Wiedźmina w tym momencie, z innych boxów jeszcze, z... Mam pełno autografów i plakatów z, pan, z tych, nie fanboxów, tylko z Wrestle Create. Także no, możecie czasami coś nowego wrzucić. A wam dziękuję bardzo za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego. Hejos!